Witam, elo, cześć, siemanko, ja nazywam się JustMrMatthew, witam was na moim kanale, witam was w kolejnym, jednym już z ostatnich odcinków z gry Harry Potter i Komnata Tajemnic. Na intro i może opowiem, co się u mnie działo, co się będzie dalej działo na kanale. Także tak, tak jak powiedziałam, moi mili, jesteśmy w Komnacie Tajemnic już. W poprzednim odcinku Komnata Tajemnic została otwarta. E, ostatnio e, mieliśmy e, osiem dni z soundtrackiem z retro gier, moi mili. Ja teraz tędy przejdę? Wow. Spadówa. Czuję, że coś odblokuję, jak wrzucę wszystkie te ślimaki do środka. <laughs> Wrzucę wszystkie ślimaki do środka, ale nie miałam na myśli siebie. Dobra, pomiń to, pomiń to, pomiń to, pomiń to. Eee, z retro gierkami, jako że tak, moi mili, był okres świąteczny, ee, Sylwester i tak dalej. Dużo w pracy się działo, jak wiecie, pracuję w urzędzie i no, kupa sesji była, jako że ja informatyk, to ja musiałam to wszystko dopilnować. Jakieś tam świąteczne sesje w kościołach i tak dalej. No, leć tam. A, i nic się nie wydarzyło, no dobra. A może? A nie, to się tylko zamknęło. Także, moi mili, praca, praca, yy, święta, Sylwester, chlańsko. Musiałam też trochę odsapnąć, yy, pogodzić się ze swoją głową. Także jak miałam się do czegoś zmuszać, to powiem yy, szczerze, że wolałem sobie zrobić przerwę od tego YouTube'a, a też podzielić się z wami przepięknymi soundtrackami z jednych z moich ulubionych gier na P S X-a.
Spaduwa, spaduwa, spaduwa. Mhm. I pewnie teraz to mi się obniży. I będzie taki kurde parkour na czas, nie? A i mam nadzieję, że nie spadłem, bo biegłem do przodu. No i tutaj chyba wracam na sam początek. Otóż to. Brązowa karta. Zaraz ją przeczytam. Tylko może pierw przejdę tu, bo ja nie wiem, czy to się zapadnie, czy nie. Nie. E, czyli tak, mieliśmy brązową kartę i to był Wilfred Elphick, tysiąc sto dwunasty do tysiąc sto dziewięćdziesiąty dziewiąty. Pierwszy czarodziej, którego e, pobudł, pobodł, półbodł, bo tutaj wiecie, polskich znaków nie ma, afrykański erumpent. Cholera, takie nie po polsku dla mnie mocno. Ostatnie fasoleczki, chodź tatu. Tutaj a, kupiłem sobie, powiem wam, ostatnio smartwatcha i polecam takie cacko, ze względu na to, że na przykład teraz e, nie muszę się pierdzielić z smartfonem i stoperem, tylko w smartwatchu mam ten stoper. E, to jest easy peasy. Przy kangurku Kao, gdzie uciekałem przed niedźwiedziem, to to jest po prostu... To chyba nawet skakać nie muszę, nie? No i pewnie ja spadnę w dół, a kula tu utknie. Jezu, jakie to jest oczywiste. O, a ja wpadłem jeszcze w dół. Miałam mówić, że ja mam nadzieję, że to ona nie spadnie. Ulnij sobie, masz coś jeszcze? Na co? Nie mam już tych? Lol. Uuu. Podoba mi się ten etap. Takie etapy w całej grze mogłyby być. Czyli taka typowa zręcznościowa do skakania. Chociaż pewnie też chyba byłoby dużo więcej rage'ów. Uuu, to już chyba ostatnia sala, nie? Tak. Ajajajajajajaj. Tutaj mamy jakieś zbiórki. Popatrzymy, czy tu jeszcze nie ma sekretów. Ile tu w ogóle mam sekretów? zero na zero, tu już nie ma sekretów. Czyli w poprzednim etapie miałem czas, żeby je zrobić. Dobra.
Zrobię sobie jabole. Pięć sztuk jabola. I mamy save'a.
Ginny!
Ginny! Chodź tu, moja Julio Ruda.
Ginny, please wake up!
Brzmi faktycznie jak z takich gier typu Rayman.
She won't wake.
E...
Tom? Tom Riddle?
She's still alive, but only just. Little Ginny's been writing in my old diary for months. She poured out her soul to me. It made me stronger until I had enough power to pour a little of my soul back into her.
I z tego co pamiętam, to jest Horcrux. Pierwszy albo drugi zniszczony przez Pottera.
What do you mean?
Chyba drugi, ale nie pamiętam, co było pierwszym.
Ginny Weasley opened the Chamber of Secrets, just as I had long ago, before I became Lord Voldemort.
I teraz literki się powinny pozmieniać, nie?
No!
Ha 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 ha! It is me, Harry. Ginny told me all about you. I'm afraid that your second-year magic tricks will be worthless against the power of the greatest sorcerer in the world.
The greatest sorcerer in the world is Albus Dumbledore.
On jest, on ma takie ego, tak jak Lockhart.
Dumbledore is gone! Now I'm going to teach you a lesson. Let's match the powers of Tom Riddle, heir of Slytherin, against the famous Harry Potter.
Nie twoją, tylko bazyliszka jak już. No.
That's a phoenix.
Fawkes!
I teraz wbiję to w łeb Potterowi.
A sword from Dumbledore, no doubt afraid to come himself. Well, it won't save you, Harry Potter! Speak to me, Slytherin, greatest of the Hogwarts Four!
To jest gęba Slytherina? Uuu. Taki płaski trochę ten wąż.
Kill him!
Wiadomo, jakie to były czasy, ale i tak trochę płaski ten wąż. On chyba oczy wydłubie bazyliszkowi, nie? Tylko że bazyliszek ma dobry słuch. To jest problem.
No! You can still smell the boy! You can still kill him! Kill him now!
Aczkolwiek powiem tak, Harry Potter miał dużo więcej, e, dużo więcej farta niż rozumu. Jezu święty, jak tu sterować? Ale to jest easy. Ja pierdzielę, jakie to jest easy.
Boże, ja myślałam, że, że wypiję te pięć eboli i jeszcze mi zostanie, i jeszcze i nic mi nie zostanie. A tu o, proszę.
Kill the boy!
No chyba, że on teraz stąd wyjdzie i będzie part two. O kuźwa. Dobra, cofam moje słowa. O, z której dziurki teraz wyjdziesz? O Jezu święty. Ale mi zapierdzielił hita. Ale jak ja mam go w ogóle? Dobra. Cofam te słowa, które powiedziałem. Jeszcze w dodatku nie mogę na tą jego różową flegmę stawać. Dobrze, że ta flegma po czasie znika. Tamtędy wyjdziesz, nie? O kurde, drugą dziurkę sobie znalazł. Uff, uff. Harry Potterze, umierasz, a stękasz jakbyś, kurde, uprawiał seks. On chyba jest odporny na moje hity jak żyga. A jeszcze uniki potrafi robić. No. Jaka muzyka. A może to po prostu... Tak, ja mu chyba w ryj powinienem strzelać, nie w cielsko. <laughs> Nie wierzę. Wszystko od nowa. <laughs> Pomińmy to. Mam nadzieję tylko, że mam te jabole. Ale to jest przeklęcie chore sterowanie. Dobra. Pomińmy to i wracamy do etapu... O ty, Mendo, uniki robisz? Skąd teraz wyjdziesz?
Ale cipa. Jak widział, że prawie dostał, to się chowa. To powinien być jakiś celownik, bo tu nie wiadomo jak tak naprawdę na jakiej wysokości celować. No chyba, że to tam, gdzie... Muszę się skupić, żeby znów, kurde, do dołu nie wpaść. No co za... Chore sterowanie. A masz, cieciu, kurde. Cię trzeba z bliska. Tędy wyskoczy. A, mówiłem? Go trzeba hardkorowo po prostu z buta. Z buta wjeżdżam, o! Nie bać się ciecia. Masz, kutasiarzu. Oj. Trochę przegiąłem. Ulnij sobie. Jeszcze mam dwie flachy. A ja myślałam, że to będą jakieś ścigania korytarzami, tunelami, kanałami, tak jak to było na filmie. W książce zresztą chyba też. Wow.
A idź w piz. Tu. Ostateczny cios krytyczny. Nie, jeszcze nie ostateczny, trzyma się. O, teraz dostał ostatnie krytyka. <laughs> Jaka? To jest najlepsze zakończenie ever gry. Takie bekowe, że to słów szkoda. <laughs> Ja pier... <laughs> To za cringe, Jezu. Ja rozumiem, że to gra dla dzieci, ale bez jaj. Ginny! O. Ona raptem wstała, chociaż to nie miało jej uleczyć łzy Feniksa.
Harry, oh, Harry, I wanted to tell you. It was me, Harry. But I swear I didn't mean to. Riddle made me do it. It's all right. Riddle's finished. Come on, Ginny.
Come on, Ginny.
Let's get out of here.
Let's get out of here. Ładowanie gry.
Hello, Harry.
Hello, Harry.
Professor Dumbledore! I thought you'd been suspended.
I am...
Lucius Malfoy had threatened to curse the board if they didn't remove me, but they decided to stand up to him. Now that the heir is gone and the basilisk is destroyed, they know Hagrid is innocent too.
Dla mnie to w ogóle Hagrida powinni uniewinnić
He'll be back in his hut soon.
What about Lucius Malfoy?
za to, że wyszło, że poprzednio to
Will he cause any more trouble?
I doubt it.
Voldemort otworzył Komnatę Tajemnic i tak naprawdę powinni na stare lata zacząć uczyć go w Hogwarcie, tak żeby miał po prostu dyplom ukończenia
You can assume it was him who got the diary to Ginny. He daren't do it again unless he wants the Ministry of Magic after him.
About Professor Lockhart, I'm afraid he's lost his memory.
szkoły magicznej.
Oh dear, what will he think about now that he can't think about himself?
Just don't give his job to Professor Snape. He's too, um, valuable as a potions teacher.
You've all performed brilliantly. It must have been a terrible experience.
It was. We spent much more time in a girl's bathroom than I would have liked.
Ale najlepsze gry, które dają mi najlepsze przeżycia, największy fan, to są faktycznie gry z serii Harry Potter.
Being petrified was awful, but I learned a great deal from it. I'm going to write a paper about it for extra credit. When you've got your friends to help you, you can accomplish anything, and nothing is too awful.
Tam do tej czwórki, ee, czy piątki, bez czwórki, bo czwórka jest tragiczna.
Well, almost nothing.
I e, seria gier z Reksia.
Looking like Goyle came close.
There's a banquet waiting for you downstairs. What do you propose for the first toast?
To friend. Loyalty. And courage, but to friendship most of all.
Chyba mi zostały jeszcze dwa jabole.
The rest of the final term passed in a haze of blazing sunshine. Hogwarts was back to normal with only a few small differences. Defense against the dark arts classes were cancelled and Lucius Malfoy had been sacked as a school governor. Draco was no longer strutting around the school as though he owned the place. On the contrary, he looked resentful and sulky. On the other hand, Ginny Weasley was perfectly happy again.
This is our last day at Hogwarts. Yeah. The only thing left to do is the House Cup ceremony in the Great Hall.
To Slytherin wygra.
If you have anything you want to do at Hogwarts, you'd better do it before you go to the House Cup ceremony.
Pamiętam, że w którejś... Aha, czyli ja mogę tak naprawdę jeszcze sekretów poszukać, ale tak naprawdę to nie chcę. Już mi się. Już po co będę wam przedłużać. Idziemy za Hermioną. Co to za mużyczka? Mogę się jeszcze ponapierdzielać z Piotrem i Emilką. A, zawalczmy jeszcze raz może.
Potter, you will now duel a member of your own team.
Już.
Don't expect any special treatment from them.
Rictusempra! Rictusempra! Rick...
Aha! Beaten down by your own house.
No jak? Jak on ma zielony sweterek? A nie, faktycznie czerwona peleryna.
Rictusempra! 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 Rictusempra!
And losing to your own house.
Aj. Przynajmniej pokonał mnie Gryfon, a nie kurde ślizgon. Ale ten Hagrid jest tutaj duży.
Attention, please. Students, attention! The headmaster wants to address you.
Silence. It isn't too late to lose house points, you know.
<laughs> Jak on wygląda?
This House Cup ceremony brings the school year to an end, and an eventful year it was.
Ta zielona to chyba Sprout z prawej strony, nie?
Without further ado, I shall now present the cup to the Hogwarts house with the most points.
Think we'll take it again this year? After you and Harry saved Hogwarts, I should think so.
In fourth place, Ravenclaw.
Thank you for not saying last place.
In third place, Hufflepuff.
Thank you. We find finishing in the middle to be quite adequate.
To nie jest środkowe.
And now for the second place house.
Gryffindor.
It'll be you, Gryffindors. You're naturally second best. You won't steal the house cup from Slytherin like you did last year.
I teraz mu przerwie Dumbledore i powie Slytherin.
After barely escaping disqualification, Slytherin.
What? That means...
First And the House Cup goes to Gryffindor.
Chyba teraz będzie jakiś tekst. Pamiętam za dzieciaka, że teraz wygraliśmy uczciwie. A może to w trójce było? Że teraz wygraliśmy uczciwie, bo wiecie, w pierwszej części to było tak naciągane mocno, bo ten dostał pięćdziesiąt za to, ta pięćdziesiąt za to, ten sześćdziesiąt za to i jeszcze Neville dziesięć chyba. Autorzy, zespół P C, No Wonder and Amaze Entertainment Studio, produkcja. E, powiem wam tak, zostawię was z napisami do końca. Jeżeli chcecie mm, trzecią część przygód Harry'ego Pottera, czyli Harry Potter i Więzień Azkabanu, który jest jedną z bardziej moich ulubionych części, łącznie z piątką albo szóstką, już nie pamiętam, bo czwórki to po prostu nie znoszę. Grałem tylko w demo i nie chcę w pełną wersję. Znaczy nagram, no ale pozostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Wbijajcie również na fanpage, yy, który wam się teraz pojawi, nazwa fanpage'u mojego jakoś w lewym górnym rogu. No i oczywiście możecie w komentarzach również yy, propozycje na gry yy, mi pisać tutaj. Mogę kontynuować Syberię, mogę kontynuować Reksia. Dużo tych gier zacząłem, które mają dalsze części. E, tak jak wspomniałem, jeżeli e, wam się podobało, wiecie co e, robić. Ja was zostawiam tutaj z napisami końcowymi. Do zobaczenia w następnych filmach, seriach. Na razie, cześć.